Dzień dobry, z tej strony Łukasz Malec, MEROSS Nieruchomości. Chcielibyśmy Państwa zaprosić na prezentację prestiżowego osiedla pod nazwą Lunaris.
Dzielnica Lisiniec to bardzo dobrze przemyślana lokalizacja, aby stworzyć prestiżowe osiedle apartamentów Lunaris. Zależało nam, aby było to miejsce dla rodziny, żeby mogła czuć się bezpiecznie i komfortowo, nie tracąc możliwości szybkiego dojazdu do centrum miasta. Chcieliśmy, żeby zabudowa, którą widzicie obok, nie uległa zmianie i żeby wyjście na taras cały czas było takie samo.
Osiedle składa się z trzydziestu dwóch apartamentów, z czego y, mieszkania na parterze posiadają piękne ogrody, a mieszkania na piętrze y, duże tarasy.
Na przestrzeń w apartamentach składają się dwie sypialnie, duży i ustawny salon razem z aneksem kuchennym, łazienka, miejsce na pralnię i garderobę oraz przestronny korytarz. Dodatkowo do mieszkań na parterze mamy piękne ogrody, a mieszkania na piętrze wyposażone są w bardzo duże tarasy.
No to co? W takim układzie czas przejść do kwestii technicznych, nie? Idziemy po kierownika budowy?
Myślę, że tak, że to jest najwyższy czas. Witamy ponownie, z nami przedstawiciel firmy Cobnex, kierownik budowy.
Witam, dzień dobry. Nazywam się Rafał Sikora, jestem kierownikiem tutejszej budowy.
Może mógłby nam Pan opowiedzieć, z czego powstaje dokładnie ta inwestycja?
Inwestycja jest oparta na budynkach, które są wykonywane w technologii tradycyjnej, począwszy od ław, technologii ławy żelbetowe mamy. Fundamenty są wykonane z bloczków betonowych, ściany nośne, wszystkie z pustaków ceramicznych grubości dwadzieścia pięć centymetrów, ściany działowe dwanaście centymetrów. Jeżeli chodzi o stropy i elementy żelbetowe, wszystkie nośne, więc to są też żelbetowe stropy monolityczne. Dach będzie wykonany jako dach płaski, docieplony, styropianem dwadzieścia centymetrów.
I ściany nośne również będą zewnętrzne, ocieplone grubości, styropianem grubości dwadzieścia centymetrów.
W apartamentach zostanie zainstalowana nowoczesna technologia w postaci Smart Home i zapraszam na krótką prezentację.
Witam ponownie, znajdujemy się w siedzibie firmy Lux System. Z nami przedstawicielka firmy.
Marta Pasternak.
Za chwilę poznamy szczegóły Smart Home. Korzystając z okazji, że jesteśmy w siedzibie firmy Lux System, może mogłaby nam Pani powiedzieć, na czym polega tak naprawdę Smart Home?
Smart Home, czyli nowe technologie, to jest coś, co jest obecne w naszym życiu już na co dzień. Mamy inteligentne żarówki, mamy inteligentne lodówki e, i mamy też inteligencję w budownictwie, w mieszkaniach, e, w domach jednorodzinnych.
Czy w takim razie mogłaby nam Pani zaprezentować, czym możemy sterować w mieszkaniu, apartamencie?
Będziemy mogli między innymi sterować ogrzewaniem. Co to oznacza? To oznacza, że możemy w każdym pomieszczeniu ustawić odpowiednią temperaturę komfortu. To jest niezwykle ważne, jeśli mamy wiele pomieszczeń, łazienkę czy sypialnię i tam muszą być różne temperatury.
Jakie jeszcze funkcje Smart Home będzie posiadała inwestycja Lunaris?
Poza ogrzewaniem, o którym mówiłam, będziemy mogli też sterować oświetleniem, e, oświetleniem e, zewnętrznym i też oświetleniem e, w mieszkaniu. E, Daje to nam chociażby taki komfort, że w momencie wejścia do domu nie musimy zapalać, szukać światła, tylko ono nam się zapali od razu po przekroczeniu e, progu domu.
Widzę, że mamy możliwość też kontroli dostępu do całego mieszkania, inwestycji bądź też apartamentu. Mogłaby nam Pani to przybliżyć, jak to działa?
Tak, oczywiście. To jest fantastyczna funkcja, ponieważ my z poziomu telefonu, będąc w każdym miejscu na świecie, w pracy, na wakacjach, możemy monitorować to, czy nasz dom, mieszkanie, apartament jest bezpieczny, czy wszystko jest w porządku z oknami, z drzwiami.
Jest bezpieczny.
Dostajemy powiadomienie, jeśli coś się dzieje.
Dziękuję bardzo Pani za prezentację i do zobaczenia w Lux System.
Dziękuję.
Mieszkania są oddawane w stanie deweloperskim, natomiast można skorzystać z usługi firmy RedNet Dom, która kompleksowo wykończy nam cały apartament pod klucz.
Znajdujemy się w Katowicach w siedzibie firmy RedNet Dom. Razem z nami dyrektor regionalny sprzedaży.
Agnieszka Ingmartin-Luterek, bardzo mi miło.
I teraz właśnie będziemy mieli okazję poznać ofertę firmy, która Wam, jako nowym właścicielom mieszkań, pozwoli je wykończyć, myślę, że na wysokim poziomie i w ekspresowym tempie. Zgadza się?
Oczywiście, jak najbardziej tak właśnie będzie. W naszej ofercie są cztery pakiety wykończeniowe. Jest to pakiet Komfort, pakiet typowo inwestycyjny. Mamy również pakiet Silver oraz pakiet Gold. Są to pakiety, które bazują na materiałach zawartych w naszym katalogu. I ostatni, czwarty pakiet Platinum. Jest to pakiet indywidualny, szyty na miarę. Tutaj korzystamy z pełnego wachlarza oferty dostępnej na rynku. Generalnie proces projektowy jest to okres około ośmiu tygodni. Na ten czas, w tym czasie wykonujemy wizualizację, wybieramy materiały, robimy wyceny ewentualnych dopłat. Natomiast czas realizacji to jest okres około dwunastu tygodni. I zawarte w tych dwunastu tygodniach oczywiście zawarte jest już zamówienie materiałów oraz dostarczenie ich na budowę.
Więcej szczegółów jak najbardziej u nas w biurze. Dziękujemy ślicznie za spotkanie.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Pozdrawiam.
Apartamenty Lunaris to idealne miejsce dla Ciebie i Twojej rodziny. Znajdziesz tutaj wszystko, czego potrzebujesz. Innowacje, wielkie przestrzenie, piękne ogrody, idealne tarasy. Smart Home, który pomoże Ci pilnować domu, także gdy jesteś na wakacjach. Nie czekaj dłużej, zarezerwuj swoje miejsce na ziemi. Zadzwoń pod numer telefonu siedemset trzydzieści trzysta osiemdziesiąt trzysta siedemdziesiąt dwa i umów się na spotkanie z biurem sprzedaży MEROSS Nieruchomości.